Mam problem z kampaniami profrekwencyjnymi. Jest to trochę clickbait, bo to nie jest tak, że sprzeciwiam się działaniom na rzecz frekwencji i zasadniczo w idealnym świecie chciałabym, żeby głosowało jak najwięcej osób i żeby demokracja była jak najbardziej bezpośrednia. I cudownie, gdyby była też demokracją jak najbardziej zdecentralizowaną. I do tego bardzo lubię państwo i państwowość i chciałabym, żeby państwo było silne. Ale denerwują mnie kampanie profrekwencyjne. Zwłaszcza te skierowane do młodych kobiet. No właśnie, jest to temat o tyle trudny, że strasznie nie chciałabym zabrzmieć jak fani króla Maciusia I i króla Lwa, czyli polscy monarchiści. Nie chciałabym zabrzmieć jak niszczyciel uśmiechów i dobrej zabawy, któremu zawsze coś się nie podoba, ale bardzo potrzebuję się wygadać na ten temat. Szatkując to sobie na jakieś takie małe kawałki, to na pewno denerwuje mnie zachęcanie do głosowania zgodnie ze swoim instynktem czy intuicją, bo dla mnie to oznacza to samo, co głosowanie w zgodzie z chłopskim rozumem. I jakieś takie, zwłaszcza kiedy to są kampanie skierowane do kobiet, przedstawianie tego w jakiś taki upupiający sposób i porównywanie wyborów z codziennymi wyborami, a wybory wyborom nie są równe, jeżeli oczywiście w ogóle przyjmiemy istnienie wolnej woli, ale nie będę wchodziła w rejony triggerujące moje zaburzenia dysocjacyjne. W każdym razie branie udziału w wyborach jest podejmowaniem decyzji, która jest decyzją stosunkowo wyczyszczoną z czynników zewnętrznych. I o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że pod dużo większym wpływem czynników, na które nie ma się wpływu, jest się podczas podejmowania różnych innych decyzji w życiu. To znaczy właściwie wszystkich. Wasze decyzje konsumpcyjne są wypadkową jasne potrzeb, ale też zamożności, ale też celu, który chcecie osiągnąć, a ten cel też jest zależny od trendów, od kompleksów, od planów. Decyzja o powrocie do pracy, jakby kiedy ma się do wyboru zostanie z dzieckiem, to też czasami jest pozorna decyzja czy pozorny wybór. Albo czy wzięcie kredytu jest wyborem, czy zawsze branie ślubu jest takim czystym wyborem, czy decydowanie się lub niedecydowanie na dzieci jest wyborem takim czystym? No nie, jest bardzo dużo różnych czynników, które na to wpływają i czasami podejmujemy te decyzje tylko pozornie, bo jakby to pole, w którym jest tylko i wyłącznie nasza czysta, wolna wola, jeżeli ona istnieje, jest często bardzo wąskie. No i pozornie przy wyborach parlamentarnych, politycznych to pole jest trochę szersze i też mamy jakby różne materiały edukacyjne, z których możemy korzystać, więc może to jest też dobry pomysł, jakby nie odsyłanie do latarnika, a nie mówienie hej, zagłosujesz zgodnie ze swoją intuicją, bo jakby wyborcy Konfederacji to najczęściej oni głosują zgodnie ze swoją intuicją, bo fajny, fajny pan pije browca. Ale to jest mój mniejszy problem zdecydowanie z tymi kampaniami profrekwencyjnymi. Jest pewien gorszy, zwłaszcza dotyczący zachęcania kobiet znowu do udziału w wyborach. I to jest taka studnia pełna hipokryzji. Począwszy od osób, które biorą udział w tego typu kampaniach, to mnie chyba najbardziej denerwuje. Kiedy jakieś znane gwiazdy, które właściwie nie miały nic wspólnego z polityką do tej pory, zostają zachęcone przez swój PR, żeby przeczytać ewidentnie z kartki zachętę dla młodych kobiet, żeby poszły zdecydować tam w wyborach. I irytuje mnie, <laughs> kiedy zachęca do tego osoba, która nie wykorzystała absolutnie minimum swoich gigantycznych zasobów, bo obserwujący i zasięgi to gigantyczne zasoby i to gigantyczna władza. Nie wykorzystała ich ani trochę, żeby zaangażować się politycznie, ale zaangażować się społecznie. I nie, nie mam tutaj na myśli filantropii i nie mam tutaj na myśli washingu i nie mam tutaj na myśli jeżdżenia, latania na drugi koniec świata, żeby pomagać dzieciom, o których sytuacji do tej pory nie myślało się nawet przez sekundę, ani wpłacania ogromnych sum na organizacje tym się zajmujące. Chodzi mi o takie bardzo proste działania, o to, żeby usiąść i powiedzieć na przykład: ej, płacenie podatków nie jest takie złe. Jakbyśmy płacili wyższe podatki my, zamożni ludzie, to wtedy nie trzeba by było, nie trzeba byłoby wpłacać na WOŚP. Albo ej dziewczyny, z tą aborcją to jest poważna sprawa, nie? Albo jak jest takie jedno ugrupowanie, które mówi, że zajmuje się tylko prostymi podatkami, to zobaczcie, oni też mówili, że chcieliby bić osoby nieheteronormatywne, albo że kobiety nie powinny mieć praw. No zobacz, zobacz. Albo ej, słyszeliście kiedyś o budżecie obywatelskim? Albo ej, słyszeliście o tym przypadku korupcji? I jasne, to są czasem osoby, które angażują się w jakieś akcje pozornie społeczne, dlatego, bo znowu PR najpewniej i wygląda to mniej więcej tak. No, to straszne, że młodzi ludzie mają najniższą samoocenę w Europie. Zaraz o tym porozmawiamy, a sponsorem naszego odcinka jest dieta, która zmieni wasze życie na wartościowe. Za pudełka 1500 kalorii zapłacicie 50% mniej. Zachęcam. Albo tak, sytuacja psychiatrii dziecięcej jest naprawdę przerażająca. Tymczasem my w studio porozmawiamy o roszczeniowym młodym pokoleniu, które nie daje sobą pomiatać. Moimi gośćmi są pan przedsiębiorca, pan przedsiębiorca i pan polityk. Po prostu, kiedy młode kobiety do głosowania zachęcają kobiety, które nie zrobiły <laughs> nic, żeby te młode kobiety nie tyle zainteresowały się polityką, co czuły, że mogą się nią zainteresować i to jest temat dla nich, nie zrobiły nic. Mnie to po prostu odrzuca. Zwłaszcza też, kiedy to są osoby, o których myślę sobie, że zrobiły do tej pory wszystko, żeby zoptymalizować swoje zyski i dlatego też nie poruszały nigdy żadnych szczególnie trudnych tematów, że tak naprawdę z trudem nawet wstawiły gdzieś tam ten piorun, jak były protesty kobiet i to pewnie po bardzo długiej naradzie, czy przypadkiem nie stracą odrobiny z tej swojej wielkiej góry pieniędzy. To jest po prostu... Jak można... Wiecie, zastanawiam się czasem, czy jest taki próg zamożności, po którym nagle możesz mówić dokładnie to, co chcesz i nie bać się już tego, że przestaniesz być zamożną osobą. Czy jakby czasami sobie wyobrażam, że no dobra, jakbym była influencerką, to rzeczywiście może bym się trochę hamowała przez kilka lat i nie wiem, zarobiłabym 2 miliony złotych i to chyba już, w sensie, czy to już mi nie wystarczy, żeby jakby zacząć, w sensie do jakiego momentu trzeba powielać ten majątek, żeby zacząć mówić to, co się myśli. W końcu trzeba też pamiętać o tym, co się dzieje, kiedy Kobiety zaczynają już poruszać jakieś ogólnospołeczne, szeroko pojęte polityczne tematy. Ja mam dwa takie wspomnienia z ostatniego czasu, kiedy znane kobiety poruszyły jakieś polityczne tematy. I pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest... A mówię o osobach, które zupełnie były poza tym, zupełnie, nie? Pierwsze to jest jak Red Lipstick Monster zaprosiła Ogi Ugonoh i przez rozmowę o tam kolonializmie i to, jak one zostały potraktowane. Pamiętam też, wiecie, jesteśmy po premierze Zielonej Granicy i tak dalej. Pamiętam też, co zrobiono Barbarze Kurdej-Szatan. Kobiety co do zasady rzadziej wypowiadają się na tematy polityczne, ponieważ <laughs> zwyczajnie więcej je to kosztuje. I mam też tutaj na myśli to, że źródeł naszych poglądów politycznych upatruje się w niewystarczającej lub właśnie zbyt dużej liczbie osób, z którymi odbyłyśmy seks. Albo z tym, czy jesteśmy ładne, czy brzydkie. Ja zawsze na to mówię, że to jest triada. Brzydka, gruba, głupia. I już jakby jestem do niej przyzwyczajona, tylko jakby ja jestem do niej przyzwyczajona i cała masa dziewczyn, które były gotowe rozmawiać o tematach politycznych, są do tego przyzwyczajone i jakoś tak mnie to mierzi, jak jakaś gwiazda, która nie ruszała niewygodnych tematów nigdy. Teraz się dziwi, dlaczego kobiety nie działają aktywnie w polityce i nie głosują, podczas gdy <laughs> no właśnie to jest to, przez co my przechodziłyśmy, nie? To jest odnoszenie się do naszego wyglądu, a nie do naszych poglądów przez mizoginów, przez margines, osoby, które nienawidzą kobiet, troll konta, na przykład walnij się w zatłuszczony łeb. A czekajcie, to Sikorski do Kępy. Naczelna hejterka RP, która przez kilkadziesiąt lat rzucała kłamstwa, oszczerstwa, insynuacje i niszczyła życie ludziom, ze szczególnym upodobaniem atrakcyjnym kobietom. O, a to Tomasz Lis o Karolinie Korwin-Piotrowskiej. Ja chyba chcę powiedzieć, że dobrze jest pójść zagłosować i skorzystać ze swojego prawa, że to jest taki moment, w którym można poczuć jakąś sprawczość i to jest super, ale też denerwuje mnie, wiecie, to jest trochę tak jak te podwójne wymagania wobec kobiet, jakby z jednej strony one słyszą, my słyszymy, że dlaczego, po co sobie to robicie? Dlaczego wydajecie pieniądze na jakieś zabiegi medycyny estetycznej? Po co sobie to robicie? Dlaczego naturalna piękność? I jednocześnie jakby te same kobiety żyją w tak strasznej kulturze, która zewsząd mówi im, że nie są wystarczające. I tak samo tutaj, jakby zewsząd słyszysz od zawsze, że to nie są tematy dla ciebie, że może lepiej nie ten. Przede wszystkim nie widzisz swoich reprezentantek i z drugiej strony teraz wszyscy wymagają od ciebie, żebyś miała poglądy polityczne. A kobiet w polityce nadal jest mniej niż mężczyzn. Kobiet w mediach nadal jest mniej niż mężczyzn. Najlepszą dla mnie akcją profrekwencyjną jest zapraszanie kobiet do debat przez cały rok. Pilnowanie tego, żeby kobiety też były zapraszane do programów, żeby młode dziewczyny widziały inne zaangażowane politycznie kobiety. I jeszcze chcę, ponieważ ja dojrzewałam w czasach, w których wstyd było powiedzieć, że jest się feministką. Feministki były memami, tak jak Social Justice Warriors i to nie było wtedy modne i to nie było wtedy monetyzowalne. I ja mam taką swoją odezwę, która wydaje mi się, że jeżeli już miałaby zadziałać, to może, ale też nie musi i nie jestem do tego przywiązana. Młoda dziewczyno lub młody chłopaku, jeżeli osoba, z którą się spotykasz, mówi ci, że nie znasz się na polityce, to po pierwsze jest to bardzo nieprzyjemne i zasługujesz na lepsze traktowanie. Po drugie, jeżeli mówi ci to, że nie znasz się, nie rozumiesz, lub jeżeli mówią ci to rodzice, lub mówi ci to ktoś starszy generalnie w jakiejś relacji władzy z tobą, to wiedz, że na 99% to ta osoba nie ma pojęcia o polityce. A jeżeli mówi o gospodarce, to już na pewno nie ma pojęcia o gospodarce. Najprawdopodobniej jej wiedza jest taka memiczno-anegdotyczna. Socjal rozleniwia. Podatki w Polsce są wysokie i skomplikowane. I jest biurokracja. Tylko lenie dostają, ci co nic nie robią. Dodatkowe punkty za obsesyjne mówienie o tym, że jak dodrukuje się pieniądze, to wzrośnie inflacja i jeszcze za zasłonę dymną i spolaryzowane społeczeństwo. Dlatego absolutnie nie czuj się gorsza, szukaj wiedzy na własną rękę. Jeżeli chcesz, jeżeli masz na to siłę. Pamiętaj też, że jeżeli reprezentanci jakiegoś ugrupowania mówią o dyskryminacji, mówią o stosowaniu przemocy wobec mniejszości, mówią straszne rzeczy o kobietach, to nie żartują. To nie jest mniej istotne niż gospodarka, bo gospodarczo też u nich próżno szukać sensownych pomysłów. W każdym razie to nie są żarty, tylko groźby. Jeżeli chcesz i czujesz, idź do wyborów. Warto. To bardzo fajne uczucie koniec końców. Dobra, elo, zaobserwujcie mnie na Instagramie i zasubskrybujcie kanał. Bye!